Buzująca piana do czyszczenia toalety. Bez szorowania odrywa z ceramiki kamień z wody i brud. Nie musisz nawet kiwnąć palcem, a umyje całą muszlę klozetową. Dlatego coraz więcej osób ją stosuje. W tym triku najważniejsze jest dokładne przestrzeganie receptury. Na sam początek podgrzej 1,5 litra wody do 60 stopni Celsjusza. Jak woda w czajniku osiągnie już odpowiednią temperaturę, wlej ją bezpośrednio do toalety. Najważniejsze, żebyś wlał ją idealnie do wody, a nie na ścianki. Na ten moment potrzebujemy kilku składników. Pierwszym z nich jest biały, delikatny proszek. Dodaj 3 łyżki stołowe tego proszku, niezależnie od zabrudzenia toalety. Kolejnym potrzebnym produktem jest płyn do mycia naczyń. Dodaj jego łyżkę do toalety. Teraz czas na ostatni tajny składnik. Jest nim biały granulat. Za chwilę również Ci zdradzę, co to są za proszki dokładnie. Dodaj go również 3 łyżki. Gdy tylko dodasz ten składnik, zacznie się natychmiastowa reakcja w toalecie. Woda zacznie się pienić do samej góry toalety. Pozostaw tak toaletę na około 30 minut i dokładnie ją wyszoruj. Po zakończeniu szczotkowania wystarczy spłukać wszystko. Toaleta będzie tak czysta jak nowa. Ta mikstura toaletowa może usuwać kamień, osad z moczu i uporczywe plamy. Te dwa proszki to soda oczyszczona i kwasek cytrynowy. W połączeniu z płynem do mycia naczyń.